Witaj. To nagranie nie jest kolejną praktyką, tylko takim małym prezentem. Techniką, dzięki której zadbasz o swoje zdrowie, ale też wygląd. Opiera się ona na teorii poliwagalnej. Jest to delikatna stymulacja nerwu błędnego poprzez masaż konkretnych punktów na twarzy. Od razu przechodzimy do działania. Dobrze, żebyś używała najpierw palca serdecznego. Znajdź punkt w okolicy nozdrza i proszę nie naciskaj jeszcze, tylko znajdź ten punkt. Mniej więcej na tej wysokości, trochę powyżej wejścia do dziurki nosa. I dotknij go tak, jakbyś chciała dotknąć tylko pierwszej warstwy naskórka, bardzo delikatnie. Dotknij delikatnie, masuj kolistymi ruchami i poczekaj. Czekasz na trzy efekty, trzy możliwe efekty, na jeden z nich. Na ziewnięcie, przełknięcie śliny albo taki głębszy, podwójny wdech, który sięgnie aż do dolnych żeber. Daj sobie pół minuty, minutę. Jeżeli nie nastąpi ten odruch, to możesz zwiększyć nacisk, stymulację do takiego stopnia, jakbyś chciał dojść do mięśnia. Mamy jeszcze trzeci etap, który za chwilę, czyli dojście do kości i tam jeszcze nie sięgaj. Znajdź coś miękkiego głębiej pod skórą. Mi tutaj cały czas ślinianki <laughs> pracują na maksa. Mam nadzieję, że Ty też odczuwasz już aktywację nerwu błędnego, taką uspokajającą pracę nerwu błędnego. Właśnie jej oznaką jest produkcja śliny. Jeżeli minie kolejne pół minuty, kolejna minuta, żaden z tych efektów rozluźnienia nie pojawi się u Ciebie, to naciśnij jeszcze odrobinę mocniej, natrafi Twój palec wtedy na twardą kość. I tu już jest taki ostatni bastion. Jeżeli Twoje ciało, układ nerwowy był bardzo napięty, to dopiero ten masaż, ten punkt powinien przynieść uwolnienie, rozluźnienie. To jest jedna strona. Z drugiej strony możesz wykonać to samo. Nerw błędny jest symetryczny i obie strony mogą działać inaczej, mogą być napięte w różnym stopniu. Także nie jest powiedziane, że jeżeli prawa strona wymagała trzeciego etapu, to lewa strona też będzie tego wymagać. Nie jest tak powiedziane. Może wystarczy Płytszy masaż, płytsza stymulacja. Drugi punkt, którym jesteśmy zainteresowani, znajduje się tu, pod początkiem brwi. Najłatwiej jest trafić właśnie przykładając kciuk w ten sposób. I tutaj działamy w ten sam sposób. Czyli najpierw bardzo płytki masaż. Jeździsz tylko po pierwszej warstwie naskórka palcem. Czekasz pół minuty do minuty. Jeżeli po tej minucie nie pojawi się efekt wspomniany, jeszcze raz powiem, przełknięcie śliny, ziewnięcie, podwójny, głębszy wdech, to wtedy idziesz głębiej na mięsień. Tutaj jest trudniej, tutaj jakby od razu trafiamy, ta czaszka, kość jest bliżej i od razu na nią trafisz, ale po prostu staraj się mocno nie naciskać i dopiero na trzecim etapie ta stymulacja może być silniejsza. I na drugą stronę też jeszcze sprawdź. Jednocześnie działamy na rozluźnienie mięśni twarzy poprzez ten delikatny masaż. Nie zajmie Ci więcej niż 4 minuty, więc mam nadzieję, że będzie to zachęcało Cię, żeby zrobić dla siebie coś dobrego. Nawet taki delikatny masaż i zaobserwowanie, że ciało, układ nerwowy się uspokajają, będzie dla Ciebie dobrym sygnałem i kilka takich powtórzeń na pewno zachęci Cię do dalszej praktyki. Także ja również zachęcam, spróbuj tego i już gratuluję, że dbasz o siebie. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych praktykach i technikach relaksacyjnych. Pa, pa.